Atakowanie przy użyciu kolby, tak, i przy użyciu zamka. Dobra, witajcie w Żmudzki na Ostro. E, dzisiaj wraz z moją rodziną, której nie zobaczycie, jest po drugiej, a może jest po drugiej
A może zobaczycie?
No, to my.
stronie kamery. Dzisiaj pytanie zadaje moja żona Agata i mój syn Stanisław.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jezu, jak cię oficjalnie przedstawiłem.
Stanisław.
Stasiek, Stasiu, Stachu.
Stachu.
Dobra, e, słuchajcie, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać, czyli o co chcecie mnie zapytać?
Y, Bo mnie zawsze ciekawiło, czy walka na karabin z bagnetem to jest szermierka.
E, no tak, krótko odpowiadając, e, tak, chociaż dzieli się, można ją podzielić na szermierkę e, wojskową, czyli taką bojową stricte.
O, ciekawe.
A czym one się różnią? W sensie ta druga jeszcze.
E, a jeszcze, a nie powiedziałem o tej drugiej, <laughs> ale, ale, ale to było dobre, dobre.
To było dobre. A ty już wiesz, że chodzi o sportową pewnie, no właśnie.
A, widzisz, no tak pytasz o sportową czy o wojskową?
No ja znam y, wojskową.
Wojskową, no właśnie.
Wojskową. No różni się tym, że w wojskowej używamy bagnetów w formie takich noży, które się zakłada na karabin. No i w związku z tym, że są ostre, więc ta szermierka jest bardzo mało finezyjna, mało przypomina sztukę, natomiast bardziej jest po prostu brutalna i skuteczna. Samo szkolenie zresztą żołnierzy też możecie często zobaczyć na różnych filmach, czyli mamy worek z sianem najczęściej powieszony na stojaku, żołnierz z karabinem i z jakimś tam ostrym bagnetem swoim własnym podbiega i dźga w ten worek, wali kolbą i tak dalej. Także nie ma to wiele wspólnego z umiejętnością szermier, szermierki i z punktu widzenia takiego szermierza jako takiego. Natomiast, natomiast szermierka sportowa, no to jest wykonywana i realizowana przy użyciu takiej broni, czyli to jest karabin z bagnetem treningowy. To jest akurat, jak można to nazwać, replika treningowa karabinu Mosin czterdzieści cztery, czyli taki karabinek, który no jeszcze w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, jak ja byłem małym chłopcem, to można było zobaczyć w straży przemysłowej w różnych fabrykach dziadkowie tacy, którzy tam byli stróżami, taką, takimi karabinami się posługiwali. One miały swój bagnet. Tutaj ten bagnet jest, jak widzicie, zabezpieczony. On, to jest bagnet sprężynowy, on się chowa. W momencie wyskoczenia z powrotem wydaje charakterystyczny dźwięk. Dzięki temu wiemy, że było trafienie.
Ta sprężyna, wciśnięcie, kliknięcie symuluje wejście bagnetu w ciało, tak?
Ciśnięcie, tak, to kliknie, kliknięcie. Bagnetu w ciało, tak, w ciało człowieka. No zresztą widzicie, w momencie oparcia przeciwni- o ciało przeciwnika, jeżeli karabinem pchamy dalej, no to on jakby zatapia w ciele przeciwnika ten bagnet, yy, i tylko że robi to bardzo bezpiecznie.
Mhm. To tak jak ugięcie broni białej, tak? To to na tej zasadzie.
Tak, czyli tak zwane osadzenie, to tutaj osadzenie w karabinie z bagnetem jest poprzez wciśnięcie sprężyny.
Okej.
To raz, że daje ewidentny dźwięk, który wiemy, że było trafienie, ale druga rzecz, przede wszystkim chyba ważniejsza dla każdego szermierza, zapewnia bezpieczeństwo sparring partnerom, bo gdyby dostać takim prętem metalowym, który byłby sztywny i twardy, to nie byłoby to miło i na przykład trafienie w brzuch.
Żebra można
Tak, to jest takie dosyć sportowe i humanitarne przerobienie, ale karabin jest naprawdę ciężki, on waży trzy kilo dwadzieścia, czyli tyle co karabin Mosin z pustym magazynkiem.
Stasiu się uwiódł.
Mm.
No bo sami rozumiecie, że nie walczyłoby się na bagnety, gdyby się miało pełny magazynek. No bo można by wtedy z tej...
Wtedy by się strzelało.
Dokładnie, wtedy z tego karabinu by się po prostu strzelało.
A czy wyzywano na pojedynki poza takimi pojedynkami sportowymi na karabin z bagnetem? Że...
Nie, to zawsze była raczej broń grupowa. Żołnierze atakowali w mniejszych, większych grupach, zwykle na jakąś grupę y, przeciwników. I w związku z tym
Dlatego może tak się nie do końca kojarzy karabin z bagnetem z szermierką, no bo szermierka raczej się kojarzy z pojedynkiem, jeden na jednego, nie?
Tak.
Wiesz, a tutaj to raczej taka grupówka, nie?
tak, tak, y, tak, jest to ewidentna grupówka, taka trochę przypominająca kibicowską, nazwijmy to współczesną ustawkę, tylko z narzędziami, gdzie wszyscy żołnierze mamy no, podobne narzędzia, czyli właśnie karabin z jakąś formą regulaminowego bagnetu, bo te bagnety były różne.
Mhm.
Zobaczcie, tu mamy dłuższy bagnet, taki właśnie. Mamy też i bagnety, które są krótsze, więc
Ale to ciekawe, one były w pochwach?
tak, w pochwach były ze względu na to, że zwykle zasadniczo były przytroczone do pasa w oporządzeniu żołnierza.
To nie były na stałe na karabinie zamontowane?
Nie, nie, to właśnie ten otwór, który tutaj się znajduje i tak zwany zamek, który tutaj umożliwia nam usztywnienie i mocowanie pod lufą tego bagnetu, to jest, to są elementy, mechanizmy, które usztywniają tą konstrukcję, ale umożliwiają w każdej chwili zdjęcie, odczepienie tego bagnetu od końca lufy karabinu, co zwiększało celność strzelca.
Mhm.
Czyli jak strzelec strzelał, to raczej wolał nie mieć bagnetu na, na lufie. Natomiast jak już nie miał amunicji, tak, po prostu mu ciążył.
Mhm. Bo on był ciężki po prostu, tak? Mogę zobaczyć, jaka jest waga jego?
No to, to jest waga taka powiedzmy w okolicach pięciuset gram, nawet chyba mniej. Ale wyobraźcie, ale wyobraźcie sobie, że macie na końcu lufę, tak, że to, to jest jakby tak.
No ale, ale jak celujesz w kogoś lufą, no właśnie, to już wtedy jest takie, chcesz, Stasiu, zobaczyć?
Mhm.
Jak celujesz, no to wtedy już jest problem, bo ci lufa opada, nie?
Tak. No i bierzcie pod uwagę jedną rzecz, że to jest tak, że to jest no nie sztylet, tylko nóż.
Sztylet.
A dlaczego, dlaczego nie, bagnet nie jest sztyletem?
Bagnet.
Akurat ten, bo są te.
Bo nie jest dwusieczny?
Bo nie jest obosieczny, czyli nie ma ostrza z obydwu stron. Dokładnie. Natomiast bierzcie pod uwagę jedną rzecz, że bagnety również były używane przez żołnierzy w okopach do otwierania puszek z mięsem. Na przykład. I to, no trudno byłoby to, tak, bo to był nóż też jako, no ciężko było tym...
Jak nóż taki, nie?
A czy walczono tak po prostu bez karabinu?
No, takie walki zdarzały się najczęściej w, tak, w starciu bezpośrednim, kiedy żołnierz nie zdążył założyć na swój karabin bagnetu, lub też czasami było tak, że na przykład w drugiej wojnie światowej niektórzy żołnierze szturmujący posiadali pistolety maszynowe, takie jak Pepesza, M P czterdzieści, i to były pistolety maszynowe, jak sama nazwa wskazuje, które uniemożliwiały mocowanie bagnetu, ale mieli ten bagnet bardzo często przy sobie, bo na przykład taki pistolet zdobyli przed chwilą.
W starciu bezpośrednim to czemu nie?
Więc walczyli, strzelali z tego pistoletu, kończyła im się amunicja, więc odrzucali pistolet, wyciągali taki bagnet i walczyli wtedy już jak nożem, tak, na, tak
Mhm.
I wtedy to bardziej by przypominało szermierkę taką.
realnie. Jeżeli mówimy o, tak, szermierkę nożem, tak, ale to zwykle było, no na pewno nie w pojedynku, czyli nie tak jak pytałeś, że jeden na jednego uczciwie i tak dalej, nie, nie, to taka usta, nie, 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 to, to była brutalna walka ludzi na ludzi, gdzie bagnet nałożony na karabin jest takim odwzorowaniem, wiecie, włóczni.
Szermierka nożem. Ustawka taka, że wszystko tak jak w prawdziwym pojedynku.
Czyli wyobraźcie sobie takich współczesnych żołnierzy, niczym wojowników z dawnych czasów, z wikingów, którzy rzucają się na siebie.
Mhm. Czy taka chamska bardziej.
Tak, taka właśnie prosta, mało romantyczna.
Nie ma w tym dżentelmeństwa za grosz.
Nie, za grosz, jak najbardziej.
A czy teraz używa się bagnetów?
No, obecnie w wojsku używa się bagnetów, ale głównie y, <laughs> możecie zobaczyć na wojskowych paradach, bo kompania reprezentacyjna jest wy-, wyposażona w regulaminowe bagnety do swoich karabinków, więc jak najbardziej można je zobaczyć w formie bardziej prezentacyjnej.
Bez karabinu.
Wtedy one nie są już w pochwach, są zatknięte, odkryte, takie właśnie ostre, założone na karabin. Na wyposażeniu żołnierzy raczej się odchodzi od bagnetu na rzecz tak zwanego noża taktycznego, czy, czy tomahawków, czy wszelkiego rodzaju siekierek, toporów. Dlaczego? Bo to ktoś mi kiedyś w wojsku dobrze powiedział, no właśnie, bo łatwiej zrobić nożem taktycznym kanapkę niż bagnetem, po prostu.
Bardziej funkcjonalne są.
Łatwiej się puszkę otwiera i tak dalej.
No tak, a przy okazji drewno możesz narąbać.
No, dokładnie. Natomiast sam bagnet jest pod tym względem dużo mniej funkcjonalny, a teraz raczej mało kto podejrzewa, że, że tak, do takiej walki dojdzie.
Czyli już raczej nie występują takie walki, że na siebie nacierają oddziały.
Nie, nie. Jeżeli byśmy mogli sobie dywagować, że do czegoś takiego dojść może, to może w sytuacji, kiedy rzeczywiście obie strony by się wystrzelały całkowicie z amunicji, co nie jest niemożliwe, bo jest to obecna broń jest tak szybko strzelna, że wystrzeliwuje bardzo szybko, można powiedzieć, pozbawia żołnierzy amunicji i wtedy rzeczywiście mogłoby tak być.
To już historia.
Ale raczej to jest kwestia treningu bojowości. Zresztą na przykład Korpus Piechoty Morskiej amerykański używa takiej pseudo-szermierki na bagnety, ale w wersji sportowej dla szkolenia żołnierzy, ale nie po to, żeby ich wyszkolić w posługiwaniu się karabinem z bagnetem, tylko żeby zbudować u nich swoistą bojowość.
No tak, no ale karabin z bagnetem tak naprawdę, no to jest też broń do walki e, jeden na jednego, tak? Gniesz kogoś, jak ktoś już jest blisko. Ja się zastanawiam, po co tak naprawdę to, to wtedy lepiej już z tym nożem samym, po co nakładać jeszcze ten bagnet na ten karabin i, i tym walczyć? To dlatego, żeby co, dystans większy trzymać, czy co?
No to właśnie sobie odpowiedziałaś, że y, takiego pytania nie zada nikt, kto kiedykolwiek wziął atrapę noża i stanął naprzeciw kogoś, kto ma atrapę włóczni. I wtedy od razu wie, że powinien Rzucić ten nóż, może rzucić tego przeciwnika i natychmiast wziąć nogi za pas, dlatego że jego zasięg rażenia jest tak drastycznie krótki w stosunku do kogoś, kto ma włócznię czy karabin z założonym bagnetem, że no to jest, to jest przytłaczająca przewaga psychologiczna.
A, okej, rozumiem. Mhm. Mhm.
Ja to zawsze wspominam, jest taka powieść Terry'ego Pratchetta, W świecie dysku, taka seria powieści i tam między innymi jeden z moich ulubionych bohaterów, ja często opowiadam tą anegdotę, właśnie taki półork, który służył w Straży Miejskiej i on właśnie miał swoją ulubioną broń. I tą bronią była, wszyscy go dziwili się, i tą bronią była pika. A pika, jak wiemy, ma długość pięć metrów, czyli jest bardzo długa.
Mhm. Tak.
I, dlate, i wszyscy go pytali, ale dlaczego ty tak bardzo lubisz tą broń, tą pikę? A on zawsze odpowiadał, no bo wiecie, wszystko co niebezpieczne dzieje się pięć metrów ode mnie.
A, dobra, dobra.
<laughs> Także to jest mniej więcej też taka odpowiedź, tak, odpowiadając na to pytanie, dlaczego
Odpowiadając na pytanie. Mhm. Dobrze, a jak to jest z tą szermierką sportową? Wróćmy do, do tej sportowej, bo to już wiemy, że jak ta wojskowa mniej więcej wyglądała, bo oczywiście tematu pewnie nie, nie wyczerpaliśmy, ale czy były w ogóle szkoły y, takie szermiercze, na których walczono karabinami z bagnetem?
<laughs> będzie ciężko wyczerpać. Nie, jako takich stricte szkół, które specjalizowały się tylko i wyłącznie w szermierce na bagnety, nie. W różnych klubach szermierczych czy szkołach szermierczych dodatkowo czasami uczono szermierki na bagnety. Ale to już jest raczej opowieść związana z bardziej współczesnością, bo pamiętajcie o tym, że, że szkoły szermiercze były związane raczej ze szkoleniem szlachty. A, a szlachta nie walczyła karabinem z bagnetem.
No ale te takie salki szermiercze to są takie ryciny. Pamiętasz, co byliśmy u tego pana w Ostródzie, co miał taką w domu tych karabinów z bagnetem i tam miał takie fajne ryciny na ścianach, wiesz, to...
No tak, ale to jest... Tak. Ale to były salki szermiercze, nie wiem czy pamiętasz, związane z drugą połową dziewiętnastego wieku i z dwudziestym wiekiem.
Mhm. No tak.
No to były, szko- to były takie kluby, które szkoliły na przykład Straż Miejską czy jakieś formacje paramilitarne.
A to tylko mundurowe, tak? Że to nie było tak, że okej, rozumiem.
Tak, tylko... Nie, nie. Na przykład w Polsce w dwudziestoleciu międzywojennym szermierka na bagnety uprawiała tak zwana policja państwowa, czyli granatowi policjanci. I oni rzeczywiście uprawiali taką szermierkę w wersji sportowej po to, żeby jak się spotkają z demonstrantami z P P R u na przykład, Polskiej Partii Robotniczej, i będzie jakaś tam sta-, jakieś starcie, to żeby byli w stanie tym karabinem z bagnetem się sprawnie posługiwać.
Mhm.
Dziękuję Wam bardzo za pytanie. Mam nadzieję, że Wam smakowało, jak to mawia Tomek, i zachęcam, no, żebyście komentowali i przede wszystkim pytali, jeżeli macie jakieś pomysły, jeżeli macie jakieś pytania, które Was nurtują, tak jak mojego syna Stasia, i chcielibyście, żebym Wam w miarę krótko odpowiedział na to, to piszcie, ewentualnie Prawdopodobnie zaprosimy Was, jeżeli będzie to możliwe, żebyście sami byli w stanie zza kamery, jak moja rodzina, zadać im pytanie.
Będziecie tak jak my, za kamerą i zadawali pytania.
Tak.
Możecie wtedy dotknąć, zobaczyć broń.
No właśnie. Także dziękuję Wam bardzo i do szybkiego zobaczenia. Cześć.
Cześć.
Dziękujemy, było bardzo ostro.
Dziękujemy. Było ostro i fajnie, dużo się dowiedzieliśmy.
No i super. <laughs> Wyglądacie groźnie.
Pa!
Dobrze, patrzę na Was tam. Tam.
No.
No, to my.
No.
<laughs> Ciach, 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 ciach.
Okropnie z tymi bagnetami. O.